Przeżyć.
Czy widać? Widać. Pilchu, Barack Obama, co sądzisz?
O, wojna w Iraku.
Co sądzisz o Condoleezzie Rice?
Co?
Czyli co?
O wszystkich biedakach w Polsce.
Ta, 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 ta.
Co sądzisz o forum w Gliwicach?
Ho, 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 ho.
Pilchu. A co u ciebie?
Ha, ha, ha.
A co sądzisz o królu Sasie? A znasz jakiś wierszyk o królu Sasie?
A ta, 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 ta. Ej, król sas to jest kurwa kutas.
Ej. Dobra. Co jeszcze powiesz? Michał! Michał!
Michał, co sądzisz o sraczkach?
Tak, do kurwa dupaczki.
A właśnie, Michał, ej, bo tak, wiesz, kiedy będziesz miał jakąś srakę? No pojebało cię, typie. Ej, weź zostaw, bo cię dojadę. Kiedy będziesz miał srakę jakąś? Co?
Ale przynajmniej dwutygodniową taką. Wtedy się liczy.
No bo już, wiesz, on już miał tygodniową srakę. W Łodzie, ale ona była facetem wtedy.
Aha.
Poważnie. Pilchu, no co, czemu się...
To się nie liczy, musi być dwutygodniowa.
Pilchu. A ty chodzisz na imprezę, Pilchu? Na sraczki? <laughs>
<laughs> On tylko do Maka chodzi z
Wyrywasz sraczki jakieś? Nic?
Co jest sobie na srakę?
Kurwa, Pilchu.
Co jest sobie na sraczkę? No dawaj, no. Masz jakieś śmieci swoje na pewno.
Pilchu.
Każdy ma.
Pilchu. Ale znasz ten Reni. Już w porządku mój żołądku? A drugą wersję? Znakomicie mój odbycie? <laughs> To odnośnie sraczek. Ty.
Tylko nie daj się, walcz z tym.
Weź zajebaj mi, Pilchu.
Udawaj normalnego teraz.
No śmieszne, kurwa.
No bądź normalny, bądź normalny, Pilchu. Ej, bądź normalny do kamery. Ale bądź normalny, to jest test.
No dobra. Dzień dobry.
Masz 15 minut, 6?
Ale bądź normalny.
Ale normalne tylko.
Dobra.
No.
To jeszcze raz, co sądzisz o Baracku Obama?
Barack Obama to kurwa czarny chuj.
Czemu?
No bo jak kurwa jest antysemitą jebanym.
Ale czemu? Ale bądź normalny przez chwilę, ej, stary.
No.
Wytrzeźwiej, ale tak na serio, wytrzeźwiej.
Postaraj się.
Pilchu.
Zacznijmy od łatwiejszego pytania. Co sądzisz o forum w Gliwicach?
Forum Gliwicach jest moim zdaniem kurwa farmaceutyczną firmą, która kurwa się sprzedała za kurwa jebanych kurwa czarnuchów, którzy kurwa rządzą polskim państwem, którzy kurwa same sobą kurwa utwarzają firmy farmaceutyczne. Jeszcze?
Ej.